Witam Cię serdecznie, Marcin z tej strony. Kolejne piąte zadanie z matury próbnej z C K E z kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku z poziomu rozszerzonego. I zadanie piąte to mamy de facto znów kolejne zadanie, które jest jakby pewnikiem takim, że na, raczej na pewno, że będzie na pewno. Tu chyba na każdej maturze to było, czyli wyliczenie, yy, czyli zadanie ze styczną, o, tak bym to określił, bo zadanie mam następującej postaci. Oblicz współczynnik kierunkowy stycznej do wykresu funkcji f od x równa się x kwadrat minus x przez x minus jeden, określone dla każdej liczby rzeczywistej bez jedynki, bo oczywiście w mianowniku nie może być zera, poprowadzone jeszcze cały punkt dali, także tym bardziej jest to prostsze zadanie, bo mogli tylko na przykład dać pierwszą lub drugą współrzędną, którą pasowałoby wyliczyć, podstawiając oczywiście do tego e, równania. I tam w poniższej kratki wiadomo, trzeba wpisać, zakodować odpowiedź. Jak się liczy współczynnik kierunkowy? Współczynnik kierunkowy to jest, bo oczywiście można napisać sobie najpierw równanie prostej. Y, może nie czerwony, czyli y minus f od x zero równa się f' od x zero i w nawiasie x minus x zero. Gdzie x zero to jest oczywiście to. A f od x zero to jest trzydzieści sześć piątych, x zero to jest po prostu szósteczka, tak? Bo to chodzi o ten punkt styczności. Tylko że współczynnik kierunkowy, który my mamy, to jest to. To jest współczynnik kierunkowy. Czyli tak de facto trzeba policzyć pochodną tej funkcji. No i skoro x zero to jest szóstka, czyli później to, co nam wyjdzie, za x wstawić szóstkę i to załatwia sprawę. No to lecimy. Wiemy, że f' od x równa się x kwadrat przez x minus jeden. Ja sobie napiszę x kwadrat przez x minus jeden w nawiasie, no i prim. I teraz uwaga, tutaj jest wzór na pochodną ilorazu, czyli bo dzielimy dwie funkcje, tak? Żeby czasem ktoś nie napisał, że ok, pochodna na górze to jest dwa x, pochodna na dole to jest jeden i to jest koniec. Nie, bo to niestety będzie źle. Tak to nie działa. Jak to się robi? Liczymy tak. Może ja wam rozpiszę jeszcze to, przy czym będę mówił już wzór. Liczymy pochodną licznika, czyli x kwadrat prim razy mianownik x minus jeden. Odjąć licznik, czyli x kwadrat razy pochodna mianownika, czyli x minus jeden prim. I to wszystko jeszcze trzeba podzielić przez x minus jeden do kwadratu, czyli przez mianownik do kwadratu. Taki jest wzór. No to lecimy. Pochodna z x kwadrat to jest dwa x. Myślę, że tu chyba nie będę musiał tłumaczyć, ile wynosi pochodna z takich prostych rzeczy. Chyba że macie pytania, to dajcie znać. To wam dam linka do jakiegoś filmu, na przykład, gdzie tłumaczę, jak się liczy pochodne podstawowe. Eee, tak, czyli x kwadrat to jest dwa x, x minus jeden przepisany, minusik przepisany, x kwadrat przepisany, a pochodna z x to jest jeden, pochodna ze stałej to jest zero, czyli po prostu razy jeden, czego nawet nie do końca trzeba pisać, ale niech będzie. I tego mianownika chyba nigdy nie trzeba tak, tak naprawdę tutaj ruszać, jego się zostawia z tym kwadratem, pomimo tego, że jest tu wzór skróconego mnożenia.
dwa x razy x, dwa x kwadrat, dwa x razy minus jeden, minus dwa x i tu zostaje jeszcze minus x kwadrat, a tu będzie x minus jeden kwadrat, no i ostatecznie otrzymamy tak, dwa x kwadrat minus x kwadrat to jest x kwadrat minus dwa x. I na dole mamy x minus jeden do kwadratu. No i teraz to, co mówiłem, może zmienimy kolorek. Muszę policzyć f' od x zero, czyli napiszemy sobie, że f' od x zero to jest f' od szóstki, bo liczymy dla szóstki, czyli tutaj po prostu muszę postawić szóstkę, a więc otrzymamy sześć do kwadratu minus dwa razy sześć przez sześć minus jeden kwadrat. sześć do kwadratu to jest trzydzieści sześć, minus dwa razy sześć to jest dwanaście, więc tu zostaje dwadzieścia cztery, a tu mamy sześć minus jeden to jest pięć, do kwadratu dwadzieścia pięć. Eee, dwadzieścia pięć dwudziestych piątych, zero przecinek dziewięćdziesiąt sześć. W poniższej kratki wpisz kolejną cyfrę jedności, pierwszą i drugą cyfrę po przecinku, czyli zero dziewięć sześć to jest nasza poprawna odpowiedź. I to jest ten współczynnik A. I tyle. No mówię, standardowe raczej zadanie na każdej maturze rozszerzonej, czyli pochodna, styczna. No to jest rzecz, którą możecie się na pewno nauczyć, bo na pewno będzie. To od razu mówię. Dobra, pytanka w komentarzach, łapki w górę jak się podoba, a ja spadam do kolejnego zadania.